Chcesz wiedzieć, jak działa silnik, światłowód, mikroprocesor, aparatura medyczna oraz na czym polega przetwarzanie sygnałów, a przy tym znaleźć ciekawą pracę jako specjalista w wielu dziedzinach nowoczesnego przemysłu? Skorzystaj z szansy. Rozpocznij studia na Wydziale Elektrycznym Politechniki Białostockiej. Dzięki temu zdobędziesz tytuł inżyniera oraz kwalifikacje, które pozwolą Ci swobodnie kształtować swoją karierę. Specjaliści od prądu mogą zajść wysoko.
Wydział ten dał mi naprawdę szkołę życia, która pozwoliła mi dobrze sobie radzić w obecnej pracy, czyli inżyniera produkcji. I zajęcia, które były tam prowadzone, i możliwości, czyli wyjazdy na Erasmusa, koła naukowe, jak również wyjazdy na konferencje, naprawdę przygotowały mnie do zawodu, który obecnie mam.
Studia te dają niezbędną wiedzę techniczną do osiągnięcia sukcesu w przemyśle. Bez te, tej podstawy nie jesteśmy w stanie w dzisiejszych czasach osiągnąć niczego zawodowo na tak trudnym rynku, jaki jest rynek dóbr przemysłowych.
Studia na Wydziale Elektrycznym, w ogóle na Politechnice Białostockiej dają duże możliwości. Studia na Wydziale Elektrycznym może nie należą do najłatwiejszych, ale są ciekawe i później w perspektywie czasu no, dają duże możliwości znalezienia interesującej dla siebie pracy.
Studia na Wydziale Elektrycznym są doskonałym miejscem do tego, aby przede wszystkim rozwijać swoje zainteresowania, a nawet też i pasje związane z, ogólnie z elektrycznością. Co nie oznacza, że jeżeli ktoś nie jest aż tak mocno zainteresowany i nie ma aż tak mocnych ukierunkowań, to nie powinien interesować się z tymi studiami. Wręcz przeciwnie.
Elektryk wbrew pozorom potrzebny jest wszędzie. To jest tak, że budując nowe budynki, inwestycje w rodzaju stadionów, autostrad, wszędzie przy okazji takich budów potrzebny jest projekt instalacji elektrycznej, potrzebna jest osoba, która po prostu zna się na tym.
Wydział Elektryczny proponuje studia w zakresie elektrotechniki, elektroenergetyki, automatyki i techniki mikroprocesorowej, elektroniki, telekomunikacji, energoelektroniki, inżynierii materiałowej, optyki stosowanej oraz metrologii elektrycznej. Kierunki studiów posiadają pozytywną akredytację Państwowej Komisji Akredytacyjnej. Jednym słowem, wydział kształci nie tylko skutecznie i rzetelnie, ale i w doskonałej atmosferze.
Jestem studentem Wydziału Elektrycznego Politechniki, Politechniki Białostockiej. Jest to uczelnia największa techniczna w, w regionie, makroregionie północno-wschodnim, która potrafi wyłuskać ze studenta to, co najlepsze pod względem technicznym, dobrze przygotować do aktualnego rynku pracy.
Dzięki organizowanym wycieczkom, na które jeździmy, poznajemy wiele zakładów pracy, poznajemy nowe technologie, co się dzieje w tych zakładach. Dzięki temu możemy również tam uczestniczyć jako praktykanci.
Interesuję się elektroniką, programowaniem. Jestem na etapie pisania pracy dyplomowej. Na studia elektroniczne poszedłem z racji zainteresowań związanych z elektroniką. Bardzo odnajduję się w tym, na tym poziomie. Oprócz tego, że jestem studentem piątego roku, jestem również pracownikiem firmy Plum w Białymstoku.
Jako absolwent mogę powiedzieć, że czas poświęcony na uzyskanie tytułu magistra inżyniera był najlepszą inwestycją w siebie. Obecnie kontynuuję naukę na, na studiach doktoranckich w dyscyplinie elektrotechnika.
Głównym naszym celem jest to, aby zintegrować środowisko studentów elektryków ze środowiskiem już starszych inżynierów w całej Polsce, a także ze studentami z innych uczelni z podobnych kół e, przy politechnikach w całej Polsce.
Trudno wyobrazić sobie naukę na Politechnice bez zajęć praktycznych. Dlatego Wydział Elektryczny dysponuje odpowiednio wyposażonymi laboratoriami.
Znajdujemy się w Laboratorium Techniki Świetlnej i Optoelektroniki. Przeprowadzamy tutaj badania dotyczące wykorzystania promieniowania w różnych długościach fali do celów nie tylko popularno-naukowych, ale również rozrywkowych w sztuce.
Mamy tutaj dwa wyświetlacze trójwymiarowe zbudowane z diod L E D. Teoretycznie powinny one wyświetlać różne kształty i tak będzie na pewno w przyszłości bliskiej.
To laboratorium wykorzystywane jest również jako pewne źródła zakłóceń systemów elektronicznych. Jest to w tej chwili bardzo ważne, bo niektóre systemy elektroniczne pracujące na przykład w stacjach elektroenergetycznych czy też w zakładach przemysłowych pracują w środowisku silnie zakłócanym.
Studenci tutaj badają wyładowania niezupełne, obserwują, w jakich układach elektrod, przy jakich napięciach następuje przeskok, przy jakich warunkach jest ułatwiony rozwój wyładowań, w jakich jest trudniejszy.
Wydział stawia na ambitnych studentów, którzy chcą rozwijać swoje zainteresowania i pasje. Do ich dyspozycji są więc koła naukowe i kulturalne oraz agendy studenckie i sekcje sportowe.
Jestem studentką czwartego roku i od niedawna działam w samorządzie. Od niedawna, czyli zaczęłam rok temu i muszę powiedzieć, że od tej pory wiele rzeczy się zmieniło. Człowiek nabrał pewności siebie i zrozumiał, że studiowanie to nie tylko e, nauka, to nie tylko to, co nas pasjonuje, czyli kabelki, <laughs> ale również e, życie studenckie, takie, które pozwala pokazać, że można zrobić coś nie tylko dla siebie, ale również dla uczelni.
Po zajęciach trzeba oczywiście wypocząć. Studenci Wydziału Elektrycznego mają do dyspozycji między innymi Studencki Klub Gwint, miejsce, w którym każdy znajdzie oryginalną muzykę i dobrą zabawę. Wydział Elektryczny Politechniki Białostockiej prowadzi studia stacjonarne w systemie dwustopniowym, inżynierskie i magisterskie, studia niestacjonarne, zaoczne inżynierskie na kierunkach elektrotechnika oraz elektronika i telekomunikacja, a także dzienne studia doktoranckie. Szczegółowe informacje o rekrutacji znaleźć można na stronie wydziału w w w kropka w e p b kropka edu kropka p l. Zapraszamy na studia. Wybierz Wydział Elektryczny Politechniki Białostockiej. Zostań magistrem inżynierem.